Książęcym. Bardzo się cieszymy z tak licznie przy, przybyłych gości. Witamy serdecznie pana wójta Andrzeja Berlę, wójta gminy Nieborów. Witam serdecznie członka zarządu powiatu łowickiego, pana Wojciecha Miedzianowskiego. Witam serdecznie wszystkich członków klubu kolarskiego Szprycha.
Brawo.
Wszystkich uczniów, wszystkich uczestników. Przygotowaliśmy dla Państwa taki mały program. Startujemy za chwilę, ale zanim wystartujemy, postaramy się tutaj symbolicznie odsłonić tą tablicę wskazującą wszystkie szlaki książęce, wszystkie nasze, wszystkie nasze szlaki, które planujemy jeszcze. O godzinie trzynastej planowane jest przybycie do Nieborowa, po czym serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy do gospodarstwa agroturystycznego u Kowala na grill, na kiełbaski, na posilenie się po ciężkim wysiłku fizycznym. Nie wiem, jeśli, jeśli pan Wojtek chciałby jakieś parę słów o historii może tego szlaku, jak on powstawał, bo rzeczywiście
To znaczy, szanowni Państwo, ja przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, że Państwo jesteście. Bo to oznacza, że nasza praca, praca pana dyrektora, czy tutaj pana wójta, bo wszystkie gminy pomagały przy nakreśleniu tych tras i przy uzyskiwaniu pozwoleń, aby te trasy no z czasem wszystkie powstały na terenie powiatu, ma sens, a bez Państwa naprawdę by to nie miało sensu. I cieszę się bardzo, że Państwo jesteście tak bardzo liczni. Jeśli chodzi o historię, to Szanowni Państwo, pomysł wytyczenia tych szlaków jest już starym pomysłem. Na szczęście dzięki tutaj y, pracy właśnie klubu i I pana prezesa, pana Adama udało się coś nakreślić i skończyć. I bardzo dziękuję klubowi i wszystkim członkom tego klubu i mam nadzieję, że za niedługi czas otworzymy następne walory naszego powiatu. I bardzo, bardzo dziękuję naprawdę wszystkim, którzy tutaj są, za to, że jesteście, potwierdzając tym samym, że to ma sens i to koniecznie trzeba zrobić po to, aby, krótko mówiąc, wolne chwile nasi mieszkańcy mogli spełniać na tak atrakcyjne szlaki. Bardzo dziękuję za przybycie.
No ja bardzo cieplutko, serdecznie Państwa witam. Jest mi niezmiernie miło, że właśnie rajd szlakiem książęcym rozpoczynacie całe, całe te przedsięwzięcie. No, życzę wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim, jak mi organizatorzy podpowiedzieli, życzę się połamania szprych, a ja życzę przede wszystkim krętych ścieżek, bezpiecznych i wszystkiego najlepszego, żebyście się bardzo mile czuli na terenie naszej pięknej nieborowskiej gminy. Życzę wszystkiego dobrego.
Zapraszam teraz pana Wojtka i pana wójta o symboliczne odsłonięcie tablicy szlaków rowerowych. Tak, trzeba, trzeba za jedną. Jest nas ponad osiemdziesiąt uczestników. Bardzo proszę o bezpieczną jazdę. Mam nadzieję, że wszyscy dojedziemy o czasie i spotkamy się w stajni u Kowala. Zapraszam serdecznie.
Ja tylko mogę jedno słowo.
Kto prowadzi? Kto prowadzi?
Szlak jest koloru niebieskiego, więc proszę patrzeć na znaki. Będzie to placyk znakujących jakąś weryfikacją, czy ten znak, czy ten szlak jest czytelny.
Czy dobrze wyznakowali?
Proszę patrzeć na znaki.
Od razu pierwszy.
Widziałam jakieś... Ale potem, no nie, potem jest na
A jeszcze kolory tej jesieni to pasują.
Skarbie, zejdź z tego środka, no bo Daniel, nie jestem w stanie.
Kawa, herbata, zapraszamy do sali kominkowej, tam można...
A można do kominków?
Oczywiście, tylko kochani, proszę nie karmić koni.
Dobra.
E,
nie, drażnić, nie drażnić koni.
Dokładnie.
No to fajnie.
Marek, Marek.
Wstyd się przyznać.
To idziemy. No to idziemy.
Że może być trzy pieski.
Idziemy.
To idziemy?
No
to... Kurde, wszystko obślinione.
Nie odchodzą!
Nie ma nic, nic nie ma. Nie ma. Zaczepia, zaczepia.
Każdy na kucyku przejedzie.
Może po prostu, no, w ramach i każdy nie patrzy, patrz jakiś ten.
Kołem i kto naj, uzyska największą prędkość, to ten wygrywa. Będą nagrody w tych konkurencjach. Także zaczniemy od rzutu o... Nie przechodzić tutaj stąd, jak jest ta kamizelka.
Dobrze, Linia startu tam.
Jest.
A.
O mało co? Kto następny?
A ja, ja nie wiem, gdzie jest Marcin, bo ja nie wiem.
Marcin Oligarczyk, zapraszam.
No i za chwilę nagroda przepadnie.
Oligarczyk idzie.
O, proszę. Tak, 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 to tylko ponad. O, a to
Szanowni Państwo, mamy jeszcze taką szybką jedną konkurencję. Jest nagroda, tak, nagroda starosty, czyli przewodniczącego zarządu powiatu łowickiego. I proste pytanie. Ile mają długości wszystkie trzy szlaki, które wytyczymy na terenie powiatu?
O ile można się pomylić.
Która no, była, poprosimy.
Wiedziała.
Wiedziała, tylko jeszcze troszkę.
Wiedziała, ale nie
Gratulujemy. Dziękujemy bardzo i co? Zbieramy się do drogi powrotnej, panie Adamie.
Tak, wracamy oczywiście tym samym szlakiem, tylko tu chcielibyśmy jeszcze się na chwilę zatrzymać przy tablicy szlaku w Nieborowie, żebyście zobaczyli, gdzie ta tablica jest, bo jest jedna w Łowiczu, w Łowiczu, gdzie żeśmy ją odsłaniali i teraz tutaj na początku szlaku z Nieborowa i tam się na chwileczkę zatrzymamy.
Słuchajcie, chyba wszystkich mam. Karola, a ja zaraz niech ja widzę. A Justyna gdzie jest?
Ja mam wszystkie zaliczone. Szlaki. Żółty, niebieski.